Siema, jestem Michalski, witajcie w poranku z Michalskim. To jest odcinek pilotażowy. Eee, jeszcze w zasadzie nie wiem o czym, o czym dokładnie będzie poranek z Michalskim, ale na pewno będzie kawka, więc idziemy po kawkę i zaczynajmy. Także będzie kawka, kawka w kubku Sekuraka. Dlaczego Sekuraka? Bo jestem w, w projekcie Akademia Sekuraka.
To rewelacja!
E, bardzo fajny projekt. Szkolenia z bezpieczeństwa I T szeroko pojętego i nie tylko. E, także, także tak, mam dużo szkoleń. Jest piętnaście szkoleń rocznie. Ja jestem już od jakoś dwóch lat, chyba dwóch lat. Albo półtorej roku. No już tak, już długo jestem. Od początku Akademii. Akademia chyba ma półtorej roku, prawie może dwa lata. Eee, no i mam trochę szkoleń do nadrobienia z tych lat, bo mm, tylko parę oglądałem, bo, bo ja dużo, dużo ogólnie kursów robię, więc nie mam czasu. Eee, albo marnuję czas na oglądanie anime. Ostatnio e, fajne anime polecam, Solo Leveling, jeżeli ktoś jest fanem anime. Eee, skąd w ogóle ja się tu wziąłem, po co ja tu jestem? Mm, nie, to był randomowy pomysł, jak, jak po, e, żeby poranek z Michalskim zrobić, e, bo poranek z Michalskim e, to było określenie od mojej przyjaciółki, e, która po prostu e, grywa ze mną czasem e, w poranki, e, więc poranki z Michalskim, że tak powiem, e, że tak się wyraziła, zatem oto i jestem. E, zaczynając program po, Poranki z Michalskim, jeszcze, jeszcze nie wiem, o czym będziemy dokładnie, na pewno będzie kawusia, e, będzie może jakaś anime, będzie kot Nygger, znaczy będzie, e, jak będzie, jak się pojawi, jak będzie chciał się pojawić. Prawda, Nygerku? Chcesz się pojawić? Chodź tu, chodź do nas. Chodź, tak, Nygerek będzie. O, przywitaj się z widzami, Nygerku. Tak? Nygerek, miejmy nadzieję, będzie jak najdłużej. Chociaż on jest od miesięcy już na sterydach, e, bo ma problem z oddychaniem. Kocia astma niestety, e, ale, ale jest lepiej. Dzisiaj byliśmy na wizycie, to, to już, już lepiej oddycha, więc e, trochę mm, zwiększamy odstęp między jednym z leków, e, co odczytuję pozytywnie.
No niemniej kot jest po wypadku. On spadł z szóstego piętra, ja też spadłem z szóstego piętra, więc się okazuje, że bardzo podobnie jesteśmy. Jaki właściciel, taki kot. Mm, tak, więc yy, i obaj przeżyliśmy.
Brawo. Brawo. Brawo.
Obaj mamy z tego powodu jakieś tam dolegliwości, mm, takie stałe. Znaczy, fajnie by było, jakby jego nie były takie stałe, tylko minęły. E, bo niestety już nie miną, ale za to przynajmniej e, miałem, dopóki się uczyłem do dwudziestego szóstego roku, zniżki na P K P między domem a szkołą. Niestety dom a szkoła to było czterdzieści kilometrów trasa, więc, e, więc mogłem być mądrzejszy i sobie wziąć szkołę na drugim końcu Polski. E, to, to by było bardziej, e, bardziej, e, że tak powiem, high I Q, I Q ruch. E, no, więc e, ostatnio kupiłem drukarkę trzy D ze współlokatorem i, mm, i drukujemy sobie rzeczy. Tak, kotek się bawi pająkiem z T P U. Ostatnio, e, a propos pająków, taki z T P U wydrukowany, czyli z filamentu e, plastikowego, ale takiego e, elastycznego, tak? E, który, który e, mi trochę, trochę krwi napsuł, bo mm, bez przygotowania po prostu wrzuciłem go do A M S-u, czyli systemu takiego z zębatkami podającego filament do drukarki. No i się okazało, że T P U nie jest dobry dla, dla A M S. Mam Bambulaba drukarkę. Kupiłem właśnie po to, żeby, żeby biznes z tym rozkręcić. Się okazuje, że, że to, to nie jest, nie jest takie, mm, jest takie proste i takie opłacalne. E, przynajmniej dopóki się nie nauczę dobrze projektować rzeczy, bo za projektowanie jako usługę mogę kasować, więc wtedy to się może opłacać, a nie samo tylko sama usługa drukowania. No, jeżeli chodzi o pająki, to no to wydrukowałem sobie tak dla testu coś, żeby w zasadzie się szybko drukowało, ale też, żeby też pokazało trochę to, co można na tym z T P U drukować. Niestety A M S raz przeszło przez A M S bez problemu, drugi raz już się zaklinowało. Musiałem rozkręcać A M S też przy okazji, fajnie, bo się e, na, nairytowałem trochę, ale nauczyłem jak, e, jak A M S wygląda i działa w środku, więc fajnie. No, no i, no i w sumie pająkami obrzuciłem Nyggera. Nygger sobie nic z tego nie zrobił. Ale na przykład jak mam takiego pająka i macham nim, to widzę, że tutaj Nygger się interesuje tym pająkiem.
Także e, no, Nygger lubi pająki zamiast się ich bać. E, co w sumie było do przewidzenia, w końcu to kot.
No shit, Sherlock.
Czy będziemy mówić o polityce? Czy będziemy mówić o Ukrainie i o tym, że Stany Zjednoczone chcą prowadzić rozmowy o pokojowe o Ukrainie bez Ukrainy, tylko z Rosją i spotkać się w, A, w Arabii Saudyjskiej? Nie wiem, bo na polityce się średnio znam. Znaczy średnio, mało. Przez dwadzieścia dziewięć lat ostatnie życia nie interesowała mnie za bardzo polityka. Ostatnio jakoś to się zmieniło. Bardziej, bardziej mnie zainteresowała polityka. Hmm, może nie wiem, dojrze, dojrzewam. E, także tak, tak mogą wyglądać poranki, poranki z Michalskim. Może sobie w coś zagramy, chociaż gamerem też jakiś, jakimś zajadłym nie jestem. Ostatnio ogrywam Wiedźmina Trójkę. Mm, przesłuchałem dużo książek Wiedźmina Trójki, e, bo kiedyś, kiedyś się już brałem za to, żeby przesłuchać i trochę przesłuchałem. Ta sama przyjaciółka właśnie, od której pomysł na program wziąłem, to, to mnie mm, mi wysłała. I, i co? No, no i właśnie wtedy, wtedy trochę przesłuchałem, ale jakoś nie, nie wciągnąłem się, teraz się wciągnąłem w Wiedźmina, zawsze chciałem go przesłuchać i trochę, no, no dość dużo go e, przesłuchałem. Teraz zaczynam od trójki, bo podobno w jedynkę ciężko grać, próbowałem parę razy. E, no rzeczywiście nie, nie jest to, nie jest to naj, najprzyjemniejsze doświadczenie z mojej strony. E, trójka jest bardziej, e, przyjemnie mi się w nią gra. Dwójka jest też spoko, ale w dwójce przeszedłem tylko chyba pierwsze parę misji. E, I, i tak, także, mm, także Wiedźmina trójkę ogrywam, może coś tam popatrzymy. E, Marvel Rivals bardzo mi się podoba, bardzo fajna gra. Mm, podobna do oczywiście e, takich gierek jak na przykład e, Valorant. Valorant bardzo dynamiczny i, i co prawda trochę, trochę byłem zagubiony, trochę w Marvel Rivals też jestem, ale a jakby mi bliższe kino superbohaterskie, bo D C i Marvela to, to, to znam. E, chociaż D-, C może nie aż tak, bardziej Marvela, bo e, Marvela e, no swego czasu oglądałem większość filmów. Jak seriale zaczęły wychodzić, to tylko parę seriali wybranych. Loki był na pewno fajny, Lokiego polecam. Ostatnio też, jeżeli chodzi o D C, zacząłem Pingwina oglądać i fajny, fajnie się zapowiada. E, też, też z polecenia. Mm, no, no, Solo Lensa na pewno anime polecam.
E, jeżeli chodzi o anime, to jest bardzo, bardzo, bardzo spoko anime. Jeżeli ktoś lubi takie anime, e, gdzie, gdzie bohater jest przekokszony i, i trochę takie połączenie różnych światów, można powiedzieć, nie, nie zdradzając za dużo, bo wiadomo, nie każdy musi lubić każde, nie każdy, nie wszyscy muszą lubić wszystko, nie? O, <laughs> brawo Michalski, odkryłeś Amerykę. Więc tak, tak, tak to wygląda. Będzie pogadankowo, będzie pogadankowo, pokażę coś na ekranie. Na razie green screena zwinąłem, bo, bo y, mamy mm, współlokator y, na swoim pokoju mm, pluskwy i y, będziemy z nimi walczyć, więc na razie się przeniósł do mojego pokoju, y, a bardziej jego dziewczyna, bo, bo on wyjechał. E, no i będziemy z pluskwiakami walczyć. E, na szczęście mamy też kota do pomocy, więc, e, więc zostałem w tamtym pokoju, może dlatego, że się boję kota. Mm, po prostu. Bo plus, pluskwami kiedyś był problem. Mieliśmy takiego współlokatora, który w różnych miejscach bywał. Mm, więc, więc mógł on po prostu przynieść te pluskwy. Także nie polecam, jeżeli o to chodzi. No i co? No, no to, to chyba tyle. W ogóle tak jeszcze wspominając o Ukrainie, bo w sumie Ukraina to no, bardzo grzejący temat. No przecież wojna, nie? I przedłużająca się bardzo blisko też, więc, więc nie, nie dziwota, że, że, że grzeje gdzieś zajmuje e, zajmujący temat. W ogóle słyszałem o ciekawej, ciekawej, bardzo możliwej strategii Ukrainy, bo mówi się, że mm, mówi się, że żeby uzyskać pokój, to możliwe bardzo, że Ukraina będzie musiała oddać część swoich ziem, które już są okupowane przez Rosję. Natomiast yy, natomiast Ukraina, co się okazuje, ma dużo metali ziem rzadkich i trochę tak jakby taką kartą przetargową to może być, bo Stany Zjednoczone powiedziały, że w sumie one będą jakby uczestniczyły w tych negocjacjach i w negoc- mówiły, że sugerowały, że wynegocjują pokój, ale no będą trochę w negocjacjach be, o pokoju dla Ukrainy bez Ukrainy, więc może nie dojść do, do zawarcia pokoju na tych rozmowach, ale no są już jakieś kroki poważne podejmowane w tą stronę i Ukraina może nie chcieć po prostu oddać tych ziem, nawet za cenę pokoju. Mm, już, już wolą chyba żyć po prostu <laughs> że tak powiem, na linii frontu. I co ciekawe, trochę sytuacja gospodarcza na Ukrainie nie jest tak zła, jakby mogło się wydawać. Trochę nawet niektóre parametry gospodarcze wzrosły. Czyli ludzie może troszkę się przyzwyczaili do tej sytuacji. Można tak chyba ująć, delikatnie mówiąc. No, ale ale Ukraina yy, może używać tego trochę, że ma dużo metali ziem rzadkich jako argumentu dla republikanów, no bo jeżeli Donalda Trumpa wybrano, republikanie wygrali, no to republikanie byli, yy, byli zdania, że pomoc dla Ukrainy to po prostu pożyczka, Ukraina będzie musiała to spłacić. Jeżeli Ukraina jakby zaoferuje te ziemie rzadkie w zamian za pomoc, yy, znaczy ziemie rzadkie, no te możliwość wydobywania metali ziem rzadkich w zamian za pomoc, no to jest to bardzo łakomy kąsek, bo jednak Ukraina to ma jakieś dwadzieścia procent na przykład światowych zasobów grafitu u siebie, znaczy u siebie, no teraz jest na terenach okupowanych przez Rosję większość tych y, metali ziem rzadkich, więc y, w zasadzie to też jest taki y, argument, że no wam też jako U S A powinno zależeć na odzyskaniu tych naszych ziem, y, bo no wy też na tym skorzystacie, nie? Więc to, to jest ciekawe zagranie, sprytne dosyć, jako że wcześniej była mowa, że, że może tych ziem nie uda się odzyskać, będzie trzeba je poświęcić, no to to jest takie ciekawe zagranie. Eee, no, mieliśmy nie mówić o polityce właśnie, więc, więc naprawdę, naprawdę ciekawie. Eee, każdy, każdy, no wiadomo, jak to polityka międzyzagraniczna, e, międzyzagraniczna, jak to polityka międzynarodowa, każdy coś, coś ugra. Arabia Saudyjska też pokaże się jako taki str- strona, e, znaczy jako kra- e, co, e, między stronami taki kraj pośrodku, który jest takim wkracza i to na jego terenie się odbywają te rozmowy, czyli jakby on jest taki neutralny, ani po jednej, ani po drugiej, nie? Więc też, też ciekawe, ciekawe zagranie, ciekawa korzyść, ciekawa perspektywa w ogóle. Kiedyś, kiedyś to, to kiedyś nie interesowało mnie to tak, a, a teraz to naprawdę ciekawie jak, jak to jak to jest rozgrywane, nie? Bo no, bo naprawdę można dużo fajnych rzeczy wyciągnąć z tego, co się dzieje.
e, i z tego, jak przedstawiać rzeczy, e, w jak kreatywny <laughs> sposób można naprawdę rzeczywistość czasami e, przedstawiać i, i zaklinać, czy na rzeczywistość patrzeć, bo to jest, mnie zawsze ciekawiło, że naprawdę jest tyle perspektyw na rzeczywistość różnych i trochę słabym jest, że ja, ma, ja znam tylko swoją, nie? Fajnie by było poznać inne i trochę spojrzeć oca-, oczami innych ludzi na rzeczywistość. To, co w sumie Gonciarz kiedyś nagrywał, e, te swoje bardzo piękne filmy. Mm, e, ten projekt z Intelem był naprawdę szczególnie fajny, mi zapadł w pamięć. E, Intel Inside bodajże, ten z Japonii to chyba było więcej niż jedno życie. Jak wpiszecie sobie, to na pewno znajdziecie na YouTubie. Więcej niż jedno życie. E, oczywiście krok pierwszy, mm, też, też naprawdę fajny, ale tutaj, tutaj więcej niż jedno życie to jest takie, mm, takie właśnie, żeby popatrzeć z innej perspektywy. E, jeżeli o to chodzi, to jest o tym. E, no więc naprawdę zapowiada się ciekawie. Może konflikt się niedługo skończy. E, najnowszy odcinek Orba o tym e, w zasadzie traktuje. Podlinkuję go w opisie. E, no i co? Zapraszam może do dyskusji. Mm, jest Discord. E, Discord, e, który od jakiegoś czasu e, jest dla bloga dotpy kropka p l, gdzie, gdzie piszę o Pythonie. Ogólnie o programowaniu zamierzam, bo, bo P H P też, też jest, jest plan, żeby się pojawił, ale na razie są serie postów o Pythonie. Dwie. Czas Pythona i, yy, i miesiąc o Pythonie. Yy, więc yy, czas Pythona jest taki bardziej praktyczny, więc jeżeli ktoś by się interesował może programowaniem albo zaczynał się interesować, yy, to, to tam może wpaść dotpy kropka p l. Link też będzie oczywiście w opisie. Link do Discorda także. Także mm, co? Nie przedłużając, smacznej kawusi. Policjant mnie dusi. <laughs>